Czy da się tak rozpędzić?
Gdzieś tam słyszę, ale może to tak mocno trzeba zobaczyć, żeby tam naokoło. Czy to jest możliwe, że potem już na benzynie przełączyć, tak?
Nie?
Nie jest.
Nie wiecie, czy na benzynę tu można przełączyć?
Można.
Tam na pewno na tym na dole.
Nie?
O,
Widzicie, Jarek, Łukasz, tam od przodu, tak jak my stoimy, nie?
no tak, tak.
Co tu jest? Tutaj.
Za krzywą.
To są, proszę ciebie, ten nie, bo to nie po tym idzie, tylko po tym. To jest przewód hamulcowy.
No, no, no.
No jest to patrz. Okej.
Vorne
Runter wegen dem Auto und das gleich nur die Rechnung.
Können wir machen, wenn wir, wenn Sie kaufen möchten.
Bo rozumiem, że z ceny nie zejdzie. Mówi, za drogo kupili samochód i po prostu nie ma żadnego manewru na, na, na cenę. Nie? Oni znają.
Ja, die könnt ihr noch mit dem Preis runtergehen, aber ich habe jetzt die neuen, äh, die erstmal rauf, alles, ja, also.
Mamy dzisiaj czwartek, dwudziestego szóstego maja, w Polsce Boże Ciało i Dzień Matki. Lub odwrotnie, zależy co dla kogo jest ważniejsze. A my jesteśmy z panem Jarkiem, który przyjechał z Częstochowy w Niemczech, w Luckenwalde, i kupujemy ten oto egzemplarz, który jest na podnośniku. Ale sprawa nie była taka prosta, bo zaczęliśmy naszą przygodę dzisiejszą z kupowaniem auta od wizyty w miejscowości Wismar na północy, nad morzem.
Pojechaliśmy tam obejrzeć Toyota RAV cztery i to był priorytetowy cel pana Jarka. Niestety ta Toyota była brzydka, zmęczona, strzelona z boku. Nie zdążyłem nic nakręcić, ale naprawdę nie było warto. Chociaż może po to, żeby pokazać, jak, jak była zmęczona. No ale nie udało się. Krótko mówiąc, po mniej więcej półgodzinnej wizycie, oględzinach odpuściliśmy sobie, nawet nie robiliśmy jazdy próbnej. Postanowiliśmy jechać do opcji rezerwowej. I tak oto po trzech godzinach wylądowaliśmy w Luckenwalde. Tam byliśmy o dziewiątej, mniej więcej o dziesiątej wyjechaliśmy do opcji rezerwowej. Mamy dwunastą, po dwunastej i jesteśmy w Luckenwalde pod Berlinem. Dzisiaj dobra kawa i za darmo. A filiżanka w kolorze moich butów. Nie wiem, czy to Was zainteresuje, ale postanowiłem się podzielić takim spostrzeżeniem.
Zgadzam się, okej. Trzymaj. Proszę ciebie. Okej. Mogę to, no właśnie chcę to przytrzymać. Okej. Tak? Nie, no cisnę. Bokiem idzie? Nie. Nie musi syczyć. Aczkolwiek widzę, że tu idzie gdzieś.
No, no idzie.
Tak, tak, no bo tu... Tu jest bardziej elokwentny.
Ale on tam miał gaz chyba. No jedno co dobre w tych gazowych, to się dobrze na tym jeździ, bo tanio.
Auto kupione, zatankowane nawet tutaj, gaz siedem i pół tysiąca euro, tak jak widzieliście, sprzedawca nie chciał nic zejść. Jeden właściciel, bezwypadkowe, nielakierowane, sto tysięcy przebiegu niecałe, naprawdę w bardzo dobrym stanie. Opony letnie nowe, chociaż z dwa tysiące dwunastego roku, ale naprawdę w perfekcyjnym stanie, w ogóle nie jeżdżone. Do tego jeszcze opony zimowe z dwa tysiące czternastego roku. Dwa, trzy sezony jeszcze na pewno pojeżdżą na stalowych felgach. To tyle. Zatankowany, kupiony, kierunek Częstochowa.